Koronawirus. Eksperci, konsekwencją pandemii jest wzmożona przemoc wobec dzieci. Konsekwencją epidemii są nie tylko zakażenia, ale też wzmożona przemoc wobec dzieci, alarmują eksperci Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, która rusza z kampanię społeczną Pandemia Przemocy. Jej celem jest zwrócenie uwagi na problem krzywdzenia dzieci i zachęcenie do reagowania w takich sytuacjach. Specjalistka do spraw ochrony dzieci przed krzywdzeniem Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę RDDS, Jolanta Zmarzlik podczas środowej konferencji online zwróciła uwagę, że w czasie pandemii jesteśmy zachęcani do izolowania się i koncentracji na własnym bezpieczeństwie. Zdaniem Zmarzlik konsekwencją takich zachowań może być także odcinanie się od relacji społecznych. Pracuję z dziećmi krzywdzonymi 25 lat. Kiedy mam przed sobą rodzica dziecka, czyli osobę dorosłą, która kiedyś był dzieckiem i sama doświadczała przemocy, to widzę, że rany, które czynimy krzykiem, złym słowem, przekleństwem, odrzuceniem, chłodem emocjonalnym dają dużo głębsze i trwalsze ślady niż te po uderzeniach fizycznych, przyznała ekspertka. Co dziesiąte dziecko doświadczyło przemocy. Najnowsze badania Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę wskazują, że w czasie pandemii od połowy marca do końca czerwca 27% dzieci i młodzieży doświadczyło co najmniej jednej z 12 badanych form krzywdzenia, m.in. przemoc fizyczna, psychiczna, seksualna, bycie świadkiem przemocy, przemoc rówieśnicza. Co dziesiąte dziecko 11% doświadczyło przemocy ze strony bliskiej osoby dorosłej. Tyle samo doświadczyło wykorzystywania seksualnego 10%. Co ważne, jeden dziecko na 11 przyznało, że nie ma nikogo, kto mógłby zaoferować mu wsparcie w trudnej sytuacji. Badanie zostało przeprowadzone wśród dzieci i młodzieży w wieku 13-17 lat n równe 500. Pełen raport z badania zostanie opublikowany 20 listopada. Kampania Pandemia Przemocy. Natomiast już teraz fundacja rozpoczyna kampanię społeczną Pandemia Przemocy, która ma zwrócić uwagę społeczeństwa na ten problem i zachęcić do reagowania i pomocy. Koncepcja kampanii nawiązuje do okresu pandemii, a towarzysząca jej seria plakatów przywołuje zasady, które w ostatnich miesiącach obowiązują w ramach bezpieczeństwa przed wirusem. Zasadom tym nadano jednak nowe znaczenie w kampanii i odnoszą się bezpośrednio do przemocy wobec dzieci i zwracają uwagę na szczególną potrzebę zadbania o najmłodszych, np. Zakrywaj usta, ale nie milcz, gdy widzisz przemoc.
Zmarzlik oceniła, że cały czas kwestia przemocy wobec dzieci jest tematem kontrowersyjnym i nie spotyka się z jednakowym zrozumieniem. Mamy często tak, że bardziej stoimy jednak po stronie osób dorosłych, im wierzymy, im ufamy, bardziej się z nimi identyfikujemy, powiedziała terapeutka. Wyjaśniła, że chodzi szczególnie o przemoc, która nie ma spektakularnego charakteru, tak jak wykorzystywanie seksualne, czy intensywna przemoc fizyczna. Kaleczenie psychiki dziecka. Zmarzlik wskazała, że zachowania takie jak krzyczenie, poniżanie, przezywanie, szantażowanie powoduje skaleczenie psychiki dziecka, która często jest nie do odrobienia przez całe jego życie. Ekspertka zwróciła uwagę, że przed interwencją w przypadku krzywdzenia dzieci często powstrzymuje nas wewnętrzne przekonanie, że po pierwsze, rodzice mają prawo wychowywać dziecko po swojemu, a po drugie, nie lubimy donosić na innych. Nie umiemy interweniować, nie wiemy, co z tym zrobić. Oczywiście jeżeli słyszymy, że ktoś za kimś biega z nożem, albo słyszymy odgłosy przewracanych mebli, wybijanych szyb, to niechybnie się zwrócimy do policji. Natomiast jeśli widzimy dziecko, które jest apatyczne, smutne, na które bez przerwy jest podnoszony głos, nie wiemy, co z tym zrobić, zauważyła. Zmarzlik podkreśliła, że dzieci, które są krzywdzone w domu przez najbliższych, są najbardziej bezradnymi na świecie istotami. Jeżeli nie zainterweniuje ktoś z zewnątrz, to nikt temu dziecku nie pomoże, dodała. Należy zauważyć problem. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę podkreśla, że najważniejszym i podstawowym krokiem w sytuacji krzywdzenia dzieci jest zauważenie problemu. Fundacja radzi, że jeśli jednak pojawiające się wątpliwości czy podejrzenia o stosowanie przemocy wobec dziecka są słuszne, warto podzielić się nimi z kimś innym, na przykład pedagogiem ze szkoły dziecka czy pracownikiem pomocy społecznej. Można też zdecydować się na kroki prawne, wysyłając do sądu rodzinnego pismo z opisem sytuacji, aby sąd mógł podjąć interwencję. Na policję trzeba zadzwonić wtedy, gdy obawiamy się o życie lub zdrowie dziecka, wskazuje fundacja. Ważnym celem kampanii Pandemia Przemocy jest też promocja Centrów Pomocy Dzieciom Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, w których krzywdzone i wykorzystywanie seksualnie dzieci otrzymują bezpłatną pomoc psychologiczną, prawną i medyczną. Nasze centra wzorowane są na nowoczesnych ośrodkach działających na świecie i funkcjonują w oparciu o najskuteczniejszy interdyscyplinarny model pomocy dzieciom krzywdzonym Barnahus. Oznacza to, że sprawę dziecka, które trafi pod opiekę centrum, prowadzi od początku do końca zespół tych samych profesjonalistów, psychologów, pedagogów, psychoterapeutów, psychiatrów, prawników i lekarzy. Wspólnie opracowujemy plan pomocy dziecku i rodzinie, przy zachowaniu najważniejszej zasady, czyli podmiotowości dziecka, wyjaśniła koordynatorka Centrum Pomocy Dzieciom w Starogardzie Gdańskim Aurelia Jankowska.
Placówki te obecnie funkcjonują w 5 miastach. 3 z nich FDDS prowadzi samodzielnie, w Warszawie oraz 2 na Pomorzu, w Starogardzie Gdańskim i Gdańsku. Kolejne dwie, w Głogowie i Białymstoku, prowadzone są przez organizacje partnerskie. Fundacja uruchomiła też kampanijną stronę internetową pandemiaprzemocy.fdds.pl, na której internauci znajdą informacje dotyczące m.in. przekazów kampanii, problemu krzywdzenia dzieci w Polsce oraz możliwych dróg interwencji dla świadków agresji wobec dziecka.